Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w Zwoleniu. Znajdujemy się na tak zwanej Drodze Czerskiej. Drodze, której istnienie budzi zamęt w historii Zwolenia. Której istnienie budzi kontrowersje i prowadzi do tej pory, może czas powstania tej drogi to czas średniowiecza, prowadzi do konfliktu między historykami, regionalistami w Zwoleniu. Nazywam się Daniel Sukniewicz, jestem projektantem i koordynatorem Szlaku Książąt Mazowieckich i zaraz Państwu opowiem tą historię. Nazwa Droga Czerska pochodzi zapewne od tego, że trakt ten łączył Czersk, stolicę Księstwa Mazowieckiego w trzynastym i czternastym wieku właśnie z rubieżami Mazowsza. A to by oznaczało, że Zwoleń, który znajduje się sześćdziesiąt kilometrów na południe od Pilicy, Pilicy, która jest uznawana powszechnie za południową granicę Mazowsza, należał w tamtym czasie właśnie do Mazowsza. I ten temat budzi kontrowersje, bowiem powszechnie w świadomości regionalistów zwoleńskich, przynajmniej ich części, jest przynależność miasta do Małopolski. Czy w związku z tym Zwoleń należy do Małopolski, czy do Mazowsza? Czy też mamy do czynienia z rubieżą, które zawsze przechodziło z jednych rąk w drugie? Zapraszam serdecznie na Turniej Miast czwartego września do Zwolenia. I tutaj rozstrzygniemy te wątpliwości.